Cześć, dzisiaj zabawa z lampami w B M W trzydzieści osiem. Powód tutaj kabelki, które widzicie, a zwłaszcza ich izolacja jest w stanie fatalnym. Są to lampy ksenonowe, także kable idące z przetwornicy do ksenonu. Muszę się tym zająć, jest tu dosyć duży prąd, nie chcę, żeby mi się tu coś spaliło, a nie daj Boże auto zapaliło, bo czytałem, że były takie przypadki, że od tych wiązek poszło, poszło jakieś zwarcie i e, auto się zapaliło. Także trochę zabawy będzie. Co pierwsze? Pierwsze już zrobiłem. Taka tu jest zaślepka. Ona jest po prostu na zaczaski. Trzy chyba bodajże. Ściągamy to. Całe nam to ładnie schodzi. Następnie trudniejsza sprawa. Tu raz i tu dwa. Tam bardzo głęboko są śruby. Już jedną sobie tutaj wykręciłem. Jest to Torx. Zaraz wam powiem, co to za Torx. Dwudziestka, T dwadzieścia. Z tą poszło ok. Tutaj się wspomagałem magnesikiem na teleskopie, żeby mi to tam nie wpadło. Z tą jest, widzę, gorzej, bo jest tu ona pod jakimś kątem. Nie wiem, czy wsadzę takiego ten gruby śrubokręt, ale zobaczymy. Obydwa torksy udało się odkręcić, nic mi tam nie wpadło. Teraz kolejna sprawa. E, może sobie kierunkowskaz spróbuję zluzować, wyjąć go. Tutaj należy tą zaślepkę wyciągnąć, ten koreczek i tam w oddali jest śruba łącząca y, obydwie te lampy. Lepiej sobie to rozdzielić na pół, wtedy łatwiej nic tu nam się nie klinuje. Jednego się pozbędziemy, będzie więcej miejsca, aby manewrować y, tą większą lampą. No i do-, dobra, tutaj kierunkowskaz zluzowany od lampy. Następnie odkręcamy dwie śrubki na krzyżak oraz luzujemy te uszy, y, którym, do których są przykręcone lampy. I jak widać, już to wszystko się ładnie zluzowało. Lampa jest luźna. Jeszcze tutaj należy rozpiąć, przesunąć, bo tutaj też jest zablokowane w wypuście w nadkole. Ale to najpierw sobie spróbuję zluzować kierunkowskaz. No i udało się, nie było łatwo. Po walce z tym wszystko zastane, brudne. Tu jak widać jeszcze haczyki urwane, one tutaj wchodzą. Tu należy ta, tą dźwignię wysunąć. Zaraz wam pokażę. Tutaj dajemy śrubokręcik.
i ciągniemy w lewo. Wówczas taki klips nam wychodzi tutaj ze, z błotnika. No i co? Dwie wtyczki, jedna wysuwana do góry. Wówczas się luzuje, druga normalnie wyciągana poprzez ściśnięcie. Lampa oddzielona. Natomiast zwróćcie uwagę jeszcze na te dwie szyny, bo w jednej u mnie było tak, jest skorodowana i nie chciało się wysunąć, także nie szarpcie na siłę, żeby tu coś nie rozwalić, żeby nie przekosić. Zruszyć to po prostu trzeba, żeby na tych dwóch prowadnicach popuściło. I teraz próbujemy wyciągnąć całość. No i udało się z lampą wyjechać bez żadnych uszkodzeń. Jak na razie nic tu nie urwałem i tak dalej. Tu trochę przeczyszczę, tu widzę jest jakieś przetarcie na wiązce, która idzie do lampy. Obizoluję to, tu jeszcze u góry taka, taka zgarniająca listwa. To na koniec, jak później przy montażu. I pamiętajcie linkę od bagażnika, od klapy, która idzie. Wysuńcie sobie ją wyżej, żeby wam się tutaj nie przyszczypnęła, bo tutaj nie chciała mi przejść, blokowały tu później te pokrętła regulacje. A u mnie to wygląda tak. Nie wiem, czy teraz uda się zbliżyć. Tak wygląda ten odcinek. No niestety musiałem to wymontować, bo ręką bym tam nie dosięgnął, żeby to uwinąć ciężko, a wolę to zrobić, gdy mam lepszy dostęp i dokładniej. No i dobra, udało mi się to trochę rozbroić. <clears throat> Tu cały wyciągnąłem, tu odpiąłem od przetwornicy. Ogólnie jest lipa. Może mm, ta wiązka, co siedzi w środku w lampie, nie jest w najgorszym stanie, ale ta tutaj, co przechodzi, tu już się zaczynają pęknięcia, a tu już mi się całkiem rozsypała. Co do kupna nowych, no to trochę droga impreza. Widziałem po dwieście pięćdziesiąt, po trzysta sobie życzą za komplet tutaj tych wszystkich razem z wtyczkami tych, tego całego okablowania. Także postaram się to jakoś sam połatać we własnym zakresie. Nie wiem, jak uda mi się rozebrać tą wtyczkę, po prostu nowe, świeże kable przelutuję gdzieś dotąd, bo tutaj też nie jest to ruchome, żebym mógł przeciągnąć dalej. No zobaczymy, jak moje zdolności manualne tutaj wyjdą. Tu też uszczeleczka była, też mi się rozpadła, nie wiem jak to, kurczę. No starość, starość. Walczę dalej.
No i dobra, po analizie tej całej wiązki był e, odcinek, gdzie nawet e, taki pogrubiony był otuliną, taką izolacją grubszą, gdzie przechodziło przez tą kostkę. Rozebrałem to, trochę ściągnąłem, również popękane, masakrycznie no się ruszyło, to pękało. Postanowiłem aż dotąd wymienić wiązkę. Obciąłem tu element, który był taki zgrubiony, nie szło wyciągnąć, rozwiertałem tu po prostu później jakimś silikonem żaroodpornym. Yy, uszczelnię to. Udało mi się rozebrać wtyczkę. Wypchnąłem igłą tutaj te konektorki. No tu już był jeden mocno zagnieciony, nie udało się tego, nie udało się tego otworzyć. Aczkolwiek przylutuję to i wymienię cały ten, cały ten odcinek na świeży. No i na tą chwilę tak się to prezentuje. Tutaj zabezpieczę termokurczkami. Tu już na nowo zakute piny do kostki przeprowadzone. Tu uszczelnimy czymś, żeby tak, żeby przez ten rozwiercony otwór się wilgoć jakaś nie dostawała. No i chyba pomału to będę składał do kupy. No i tak to wygląda po przeciągnięciu, całkiem fajnie. Tam również spasowane. Tu fajnie, bezinwazyjnie udało mi się rozebrać tą kostkę. Wskoczyło tak jak miało być, aż było słychać takie kliknięcie. Tam po rozebraniu musicie taki, taką blaszkę, zapadkę, która tu się blokuje, yy, później z powrotem ją odgiąć, bo wbijając szpilkę, przyginamy ją, wtedy nam wychodzą i tyle. Tu jeszcze sobie izolacją to całe po całej długości o, o, okręcę. No i prawa wróci, lewa strona będzie z głowy. No. Jeszcze na drugą stronę również będę musiał to samo zrobić. No i na tą chwilę tak się to prezentuje. Tutaj zabezpieczę termokurczkami. Tu już na nowo zakute piny do kostki przeprowadzone. Tu uszczelnimy czymś, żeby tak, żeby przez ten rozwiercony otwór się wilgoć jakaś nie dostawała. No i chyba pomału to będę składał do kupy. No i tak to wygląda po przeciągnięciu, całkiem fajnie. Tam również spasowane. Tu fajnie, bezinwazyjnie udało mi się rozebrać tą kostkę. Wskoczyło tak jak miało być, aż było słychać takie kliknięcie. Tam po rozebraniu musicie taki, taką blaszkę, zapadkę, która tu się blokuje, yy, później z powrotem ją odgiąć, bo wbijając szpilkę, przyginamy ją, wtedy nam wychodzą i tyle. Tu jeszcze sobie izolacją to całe po całej długości o, o, okręcę. No i prawa wróci, lewa strona będzie z głowy. No. Jeszcze na drugą stronę również będę musiał to samo zrobić.
No i dobra, już prawie wszystko poskładane. Zostało mi tutaj podokręcać te śruby. Już to jest w miarę ustawione. Te udało mi się to również dokręcić bez większych problemów. Warto mieć ten magnesik, bo tu można sobie śrubę tam wprowadzić, jest dosyć głęboko, nie sturla nam się w otwór, a później dokręcić jak trzeba. Tutaj jeszcze pamiętajcie o ustawieniu tego. Tu trzeba to przesunąć. Bolec, który jest tutaj, chowa się. Wkładamy tą niby pineskę, taka to jest spinka i jest u góry. Jak widać, dwa wypusty są i tam ma być lampa spasowana, a później przesuwamy go w prawo. Blokuje nam to ładnie. Tu jeszcze nie zapomnijcie sobie takie wykończenie, jest to tam, zależy czy ktoś ma, czy nie, ale ogólnie tragedii z tym nie ma. No i dobra, tak wiązka się prezentuje. Myślę, że wyszło naprawdę fajnie. Lampa siedzi, wszystko poskładane, nic nie popsułem. To najważniejsze, światła działają, sprawdzałem. No myślę, że warto poświęcić dwie, dwie i pół godziny. Robiłem to na spokojnie. Pierwszy raz w sumie, bo nigdy lampy nie rozbierałem, także na spokojnie to robiłem. Może komuś przyda się filmik i go zainspiruje do wymiany, żeby sam sobie te przewody naprawił i nie doprowadził do jakiegoś pożaru. Dobra, to na razie.